Yeah. Pochodzę z domu pełnego rzeczy. Jak bardzo? Yeah. U mnie w domu rodzinnym nigdy nic się nie wyrzucało, nigdy nie inwestowało się w przedmioty o lepszej jakości, nigdy też nie zadawano sobie pytań, czy te rzeczy są nam naprawdę potrzebne, lub co zrobimy z nimi w przyszłości, albo czy dają nam jakąkolwiek radość i wnoszą jakąś jakość do naszego życia. Dlaczego? Dlaczego tak jest? Pewnie złożyło się na to wiele, wiele czynników. Ja dorastałam w latach 90., a Moi rodzice są z pokolenia, dla którego w pewnym momencie nie było absolutnie nic na półkach sklepowych. Nie było nic do kupienia, żeby nagle potem było wszystko. I tak yy, chodzenie do supermarketu stało się rozrywką w moim domu przez pierwsze 12 lat. Pamiętam, że to była rozrywka rodzinna. I nagły boom lat 90. sprawił, że naprawdę można było kupić wszystko. Musicie przyznać, że jest to dosyć trudna sytuacja dla jednostki czy rodziny do ogarnięcia. Nie ma nic, nagle jest wszystko. To trochę takie metafizyczne, ale wiecie o co mi chodzi. O jakości nie myślałam się kompletnie. Tak naprawdę im więcej, tym lepiej, bo przecież nie wiadomo kiedy znowu wszystko zniknie z półek, więc lepiej weźmy kilka, kilka zapasowych opcji. Z perspektywy czasu widzę to tak, że to było... Spełnienie bardzo głębokiego pragnienia posiadania, posiadania i leczenie pewnej traumy, z braku wolności w kupowaniu rzeczy i nagle te produkty, które były tanie wyprodukowane w Chinach wyprodukowane w Wietnamie, nagle tę, e, tę wolność dawały, a lepsza jakość wcale nie była łatwo dostępna. To wszystko wynikało z tego, że była taka potrzeba zakupienia, poczucia bezpieczeństwa zakupienia kupienia komfortu rodzinie. I to wynikało z dobrych intencji, to wynikało, wydaje mi się, jeszcze z takiej właśnie traumy, nieposiadania i z traumy. Strachu przed tym, że wszystko może zniknąć z półek w każdej chwili. Wynikiem tego było zbieractwo, było przywiązywanie się do rzeczy, było, był chaos, który zawsze panował w domu wśród przedmiotów, i ten chaos, powiedziałabym, że również miał odzwierciedlenia w innych sferach życia. Paradoksalnie wynikiem też była kompletna nieoszczędność pieniędzy, chociaż ta intencja na początku oszczędzania tych pieniędzy przy zakupie tańszych produktów tam była. Ja osobiście nabawiłam się stanów niepokoju związanym z brakiem edukacji, z obchodzeniem się z przedmiotami. Przykładem tego jest na przykład y, sytuacja, w której mam szafę pełną badziewia i uważam, że nie mam się w co ubrać i echa tego przeżyłam tak naprawdę do dziś. Ale też nie obwiniam nikogo za brak edukacji w tym temacie, bo dzięki temu mogłam wszystkiego nauczyć się na nowo. I też muszę podkreślić, że to nie jest tak, że jestem objętna na, na szczęście, które mnie spotkało, że też w ogóle te rzeczy miałam. Zdaję sobie z tego sprawę, że nie wszyscy mieli takie szczęście. Po kilkunastu przeprowadzkach i po ostatnim półtora roku redukowania rzeczy, czytania o minimalizmie, mogę powiedzieć, że na pewno się czegoś nauczyłam, ale nadal mam problemy. Pomieszczenie, w którym się teraz znajduję, to moje biuro. I to moje najbardziej problematyczne pomieszczenie w moim domu. Dlaczego? Nie potrafię go ogarnąć! Po prostu nie potrafię go ogarnąć. Mam tu rzeczy, których nie potrafię wyrzucić, bo nie wiem do końca, jak wyrzucać. Rzeczy typu elektronika. Mam sprzęt, którego nie używam. Mam papiery, które mam od 18 roku życia i włożę ze sobą z miejsca na miejsce. Nie wiem, po co mi te stare rachunki. Mam rzeczy poupychane gdzieś do szuflad, których się wstydzę: jakieś płyty CD i gry. I odłożone na później rzeczy do ogarnięcia, a to na później do ogarnięcia przeszkadza mi trochę w pracy, bo jest to pomieszczenie, w którym powinnam być kreatywna i czuję, że rośnie we mnie wstyd. A wstyd to jest najgorsze uczucie, jakie można czuć. Ale tym razem, zamiast wstydzić się wstydu, postanowiłam porozmawiać ze wstydem i powiedzieć mu: hej, hej. Co musimy zrobić? Co musimy zrobić dla Ciebie? Powiedz mi, jak możemy z Tobą pracować. Porozmawiajmy. No? Żeby ułatwić sobie życie, będę się trzymać metody, którą już za mnie ktoś wymyślił. To nie będę teraz się zabierać do tego, tak jak ja podchodzę, bo najwyraźniej tak jak ja do tego podchodzę wcale nie działało przez te ostatnie kilka lat i moje biuro jest najmniej reprezentatywnym pomieszczeniem w moim całym domu, a to jest dziwne, bo spędzam w nim bardzo dużo czasu, bo pracuję na zdjęciach, motuję sobie rzeczy, słucham muzyki, mam jakieś dobre pomysły, mam dobrą energię, a wiem, że za mną jest szafa pełna wstydu! Dlatego będę korzystać z metody Marie Kondo w dzisiejszym sprzątaniu, bo moje metody już mnie zawiodły, jak widzimy, jak widzimy, zawiodły mnie, więc nie mogę sobie upać w sprawie biura. Ale zanim zacznę, stuninguję trochę tę metodę pod moją metodę, i to tam dwa pierwsze kroki. Pierwszy to zrobić sobie coś do picia, drugi to potańczyć przez chwilę. Wydaje mi się, że trzeba wejść w to z dobrym nastawieniem, z pozytywnym samopoczuciem, z taką intencją, że hej! Pobawię się przy okazji i potańczę ze swoim wstydem. Ja. Yeah. Ja. mari method. Mam tu cały proces wypisany. Commit yourself. Imagine your lifestyle. Okay. Hold an item with both your hands. And ask yourself, does it spark joy? Does it spark joy? Podczas tego jak widzicie mnie tu sprzątającą, opowiem wam czego nauczył mnie minimalizm. Minimalizm to ogromne pojęcie i jego znaczenie się trochę już rozmyło i może znaczyć wszystko i nic i niektórzy obrażają się, jeśli używa się go nieprawidłowo, ale tak jest z każdą grupą, która identyfikuje się z czymś, więc nie powinniśmy się bać spróbować, ale też z tego powodu nigdy nie nazywałam się Minimalistką. Minimalizm można dostosować do siebie, do właśnie siebie i poznać, co oznacza dla innych, i sprawdzić na sobie, czy ten styl, czy ten sposób, czy to spojrzenie odpowiada nam, czy możemy dostosować się wybiórczo do niektórych rad i czy możemy coś do tego dodać swojego. Czasami minimalizm mylony jest z ilością posiadanych przedmiotów, co może alienować niektórych, i takie tytuły w internecie po prostu wyglądają super seksy. Na przykład mam tylko 20 przedmiotów, albo minimalista żyje bez łóżka. I pamiętajcie, żeby się nie zniechęcać, bo to wcale tak nie jest, że tym jest minimalizm. Minimalizm nie jest tylko dla uprzywilejowanych, dla bogatych, dla architektów, dla świrów idealnej estetyki wnętrz, chociaż oczywiście może, może być, ale minimalizm jest dostępny dla wszystkich na każdym etapie życia i dla każdej kieszeni. I może być świetnym narzędziem, pomocnym narzędziem w zdefiniowaniu tego, co jest dla nas ważne i pomoże odnaleźć się. Połapać się i ogarnąć się w tym niezaprzeczalnie materialistycznym gąszczu rzeczy, w świecie pełnym rzeczy, którym, w którym przyszło nam żyć. Mój wniosek jest też taki, że można minimalizm porównać do ruchu zero waste, less waste. Po prostu wiele osób na świecie już żyje w tym stylu, już żyje w, w taki sposób. Trzeba podejść do minimalizmu z otwartym sercem i uważną głową i ze spokojnym. Pokojowym nastawieniem, wtedy uwrażliwimy się na różnice w podejściu niektórych minimalistycznych guru z mainstreamu. Zauważyłam, że różnią się sposobem przywiązywania się do rzeczy. Niektórzy uważają, że prawie wszystko jest wymienne, a pamiątki można trzymać w formie cyfrowej, lub w formie wspomnienia w głowie. Niektórzy chcą zupełnie uwolnić się od przedmiotów. A niektórzy też zachęcają do znalezienia wyjątkowej więzi z przedmiotem, tak żeby wnosił radość i jakąś jakość do naszego życia. Tu widzicie moje wizytówki, które kiedyś miałam zrobione jako fotograf, pani fotograf od portfolio makijażystek i portfolio aktorów. Ok, skończyłam sprzątać książki, ale wygląda to tak, że mam po prostu kolejną stertę książek do wydania, którą widzicie tu oto. I mam też stertę... Książek, prezentów. Prezentów niechcianych. Trochę. To nie jest takie łatwe. Tu pokazuję Wam trzy źródła, z których ja korzystałam, które są tak totalnie mainstreamowe, więc jeśli jesteś zaawansowanym minimalistą, to pewnie... pewnie trochę się śmiejesz ze mnie w tym momencie, ale pozdrawiam Cię i wszystko jest w porządku, bo te podejścia pomogły mi odnaleźć, pomogły mi odnaleźć to, co uważam za najważniejszą lekcję z tego wszystkiego. A najważniejszą lekcję, którą dostałam od tego wszystkiego, to to, że nauczyłam się ufać sobie, trochę cheesy to przejście. Wiem. Ufać sobie, że następnym razem podejmę lepszą decyzję, jeśli chodzi o zakup kolejnego przedmiotu. Ufać sobie, że potrafię sobie poradzić z bałaganem, z przeszłością, że mnie nie przerasta. Zdaję sobie z tego sprawę, że nie dla wszystkich nagromadzone przedmioty są mogą być źródłem stresu czy niepokoju, ale... Prędzej czy później nadejdzie taki dzień, że wszyscy z nas muszą się zmierzyć z przedmiotami, które posiadamy, lub zmierzyć się z przedmiotami, które pozostaną po zmarłej, bliskiej nam osobie. Nauczenie się operowania z tym przytłaczającym uczuciem odpowiednio wcześnie może uchronić nas, uchronić nas prze, przed stresem w przyszłości. Zajęło mi to 4 dni, żeby posprzątać biuro, i przyznaję, że częścią poczucia wstydu, który miałam w sobie, było to, że nie wiedziałam, jak pozbyć się elektrośmieci, jak pozbyć się starych kabli i e, elektroniki, więc ten, te, to uczucie. Już sobie poszło, gdy dowiedziałam się, że są punkty skupu, znaleźliśmy taki punkt skupu w Warszawie, do którego mogliśmy zawieźć część śmieci, niestety nie wszystkie, więc musieliśmy zrobić dalszy research, jak się pozbyć takich śmieci. I też dowiedziałam się, że są prywatne firmy, które mogą przyjechać do Was do domu i zabrać stare czasopisma, stare książki, um, stare płyty CD i sprzęty, więc są, są tacy ludzie. Można się tych rzeczy pozbyć z głową. Pielęgnowanie w sobie uczucia nieprzewiązywania się może uwolnić nas od historii, które nas trzymają jeszcze w przeszłości, które, w które wierzymy i które błędnie tworzą nam spojrzenie tego, co było, i e, pozbywając się tych historii, tworzymy miejsce na zmiany w życiu, które są przecież nieuniknione. Ten film nie był poradnikiem od y, minimalistycznego guru, który mówiłam, że macie zrobić z. E, tylko takim esejem, który podsumowuje wszystkie moje przemyślenia na temat minimalizmu. Tak naprawdę nie wszystkie, bo gdybym mogła, to pewnie nagrałabym podcast na ten temat. Dajcie znać, czy zastosowaliście jakieś zasady minimalizmu w swoim życiu e, i czy, czy też mieliście problem z, z, ze, śmieciami, ze śmieciami, bo nie umiem tego inaczej nazwać, z rzeczami, których się nie używa, które leżą przez lata i. Gromadzą się niepotrzebnie w Waszych domach.